Dzień dobry, witam serdecznie. Jestem w lekkim biegu, bo jak to zwykle bywa, trochę mi się poprzesuwały spotkania, ale już jestem w gotowości.
To super, bardzo dziękuję, cieszę się, że do nas dotarłaś. Ja przyznam szczerze, że bardzo cenię sobie Twoje zdanie. Jesteś osobą bardzo doświadczoną w HR-ze. Pełnisz funkcję w bardzo poważnych organizacjach, bardzo często rozbudowanych strukturach. Teraz jest to organizacja globalna, międzynarodowa. Też masz doświadczenia z różnych branż, bo to jest i branża taka bankowa, prawda, finansowa, mocno usługowa i branża wydobywcza.
Tak.
To jest zupełnie też różne, prawda, różny rozstrzał, ale to daje takie szersze jakby spojrzenie, wydaje mi się, troszkę na rynek pracy i na to, co teraz się dzieje z nami jako pracownikami i trochę na to, jak firmy, w którym kierunku to wszystko pójdzie. Nie wiem, czy też miałaś możliwość, bo wiem, że jesteś bardzo zajęta, ale takiego jakiegoś prześledzenia trochę tej naszej dyskusji od rana, czy naszych wystąpień. Tam się pojawiło
Zadałam kilka pytań tym, którzy uczestniczyli. Tak.
dużo, dużo się różnych pojawiło argumentów za i przeciw do tego, jaki będzie rynek, pandemii, sprzed pandemii, czy taki sam, czy inny, na pewno będzie inny. Ja bym chciała, żebyś ty się podzieliła swoją refleksją. Mamy dosłownie jakieś 10 minut. Chciałabym, żebyś powiedziała, jak ty to oceniasz, ty jako dyrektor personalny dużej firmy, jak ta pandemia wpłynęła i jak ona nas teraz będzie kształtowała, ale też bym chciała, żebyś się wcieliła w rolę pracownika i powiedziała nam, jak ty jako osoba zatrudniana przez firmę, no ja wiem, że trochę zawsze serc bez butów chodzi, ten dyrektor HR-u to taki sam się musi sobą zaopiekować, co jest trudne, ale tak jak mogłabyś się wcielić w tą rolę pracownika i trochę nam pokazać też tą perspektywę człowieka, dobrze?
Mhm. Tak. Tak. Dobrze. Znaczy ja myślę, że pandemia nas zmieniła, ale ja jestem daleka od sformułowania, że to źle, bo jednak uważam, i to w kilku konferencjach braliśmy udział z dyrektorami HR-u, z menedżerami, z liderami, wielokrotnie mówiliśmy o tym, że kilka rzeczy zadziało się dobrze i w dobrym momencie. To znaczy stał się taki moment zatrzymania, kiedy mogliśmy sobie popatrzeć na swoje role jako menedżerów, mogliśmy sobie popatrzeć na siebie jako pracowników, mogliśmy sobie popatrzeć na siebie jako na przykład instytucje, w których pracują ludzie. Jedna rzecz jest szalenie istotna. Ja myślę, że to był doskonały czas dla HR-u. Naprawdę nikt tak bardzo nas nie potrzebował jak zarządy. I dla mnie w okresie pandemii ujawniły się trzy nowe tematy. Oprócz oczywiście tego, że narzędzia są nam potrzebne, że my musimy rozwijać usługę dla biznesu i tak dalej. Ale najważniejsza rzecz, która się pokazała, to to, że my zatrudniamy ludzi, i to jest bardzo ważne, w tym okresie pandemicznym to bycie człowiekiem było na pierwszym miejscu, bezpiecznym, psychologicznie zaopiekowanym, ze wsparciem ze strony pracodawcy. I tu na przykład moja aktualna organizacja doskonale sobie z tym poradziła i pracownicy dali nam za to plusa.
Kolejna kwestia to jest technologia, to znaczy pandemia zmusiła nas do tego, żebyśmy po prostu poszli we wszystkie technologiczne rozwiązania i się ich nauczyli i to cudnie, bo po prostu przyspieszyliśmy większość zdarzeń z użyciem online, z użyciem nauki w ten sposób, wywiadów w ten sposób, wystawianie sobie ocen, wszystko szło w tym kierunku i to było dobre. Oczywiście nie wszędzie, bo przecież górnik pracował na dole, czy hutnik przy linii produkcyjnej. A trzecia kwestia była szalenie ważna dla danych, to znaczy nagle okazało się jednego dnia, że my musimy mieć dane o wszystkich naszych pracownikach, gdzie oni są, iluż ich jest, kogo mamy wysłać gdzie, analizę dni obecności, jak jesteśmy w stanie pracować, kiedy nie ma tylu ludzi, których ludzi należy oddelegować do domów i tak dalej. Czyli postawiliśmy na takie nogi, które na dzień dobry w ogóle nie grały ze sobą, czyli po pierwsze dobre dane, po drugie wsparcie psychologiczne, człowiek w pracy, zaopiekowanie się nim i w ogóle relacja w tym zakresie przełożony podwładny, o większym niż kiedykolwiek znaczeniu. I ta trzecia kwestia, technologia. Technologia, żeby było bezpiecznie, okazało się, że technologicznie bardzo wiele rzeczy nam sprzyja. Więc takie kwestie. Tutaj też rozmawiałam chwilkę o tym, o czym debatowaliście i też pewnie poszło w tym kierunku, że narzędzia te właśnie używaliśmy bardzo mocno. Jako pracownik, no cóż, ja jednak całą tę pandemię czułam się przede wszystkim menadżerem, ponieważ nie ukrywam, że ja na pracy zdalnej byłam słownie 6 dni. I to ma znaczenie tylko w firmach przemysłowych, wydobywczych, szczególnie w nich, ponieważ tam się po prostu przychodzi do pracy, tego się nie da oddelegować zdalnie. I też bardzo ważną rolę odgrywało to, jak my wspieramy naszych górników. Dla nich oczywiście nasza nieobecność w biurze byłaby trudnością. Natomiast nasi pracownicy byli w biurach, menadżerowie byli w domu, menadżerowie byli w biurach, górnicy, hutnicy na swoich miejscach pracy. Więc ja jako pracownik mam taką perspektywę. Myślę jednak, że bardzo mocno okazaliśmy wsparcie emocjonalne naszym pracownikom. W ogóle chcę też powiedzieć, że myśmy mamy strategię 4E, efektywność, elastyczność, ekologia i e-przemysł. O tym mówimy od 3 lat w KGHM-ie. Myśmy sobie świadomie z zarządem dorobili piąte E. Emocje. Tak? Okazało się nagle, że my wszyscy jesteśmy zmobilizowani do tego, żeby zadbać o emocje naszych ludzi, żeby oni się czuli bezpiecznie, mieli poczucie, że praca będzie, że to jest przejściowa sytuacja. Więc jakby moje emocje jako pracownika na pewno były na najwyższym poziomie w okresie pandemii. I głównie z tym tematem kojarzy się sobie sama jako pracownik, ale głównie byłam liderem, menedżerem. Jeszcze jedną rzecz taką zamykającą chciałam powiedzieć, że Okres pandemii, przynajmniej w takich przedsiębiorstwach jak KGHM, pokazał, jak ogromne znaczenie mają wartości wewnątrzfirmowe i kultura organizacyjna i menadżer. Naprawdę wiele rzeczy uspokoiliśmy, wymyśliliśmy, wykoncypowaliśmy, wdrożyliśmy, współpracując ze sobą i z liderami. Liderzy jakby okazali się być niezbędni dla utrzymania spokoju, utrzymania biznesu, produkcji i tak dalej. Także pod tym względem kompetencje liderskie nagle znów wróciły i to w takim wydaniu z tym obszarem niemodnym albo nie rozmawianym wiele lat, czyli z tym obszarem emocji, zarządzania nimi, swoimi ludźmi, ludzkimi emocjami, zespołami, etc. Kończąc, jako menedżerowie wymyśliliśmy sobie również, powiedzieliśmy sobie szczerze, że skończyły nam się narzędzia proste, takie proste umiejętności, nie potrafimy paru rzeczy, nie potrafimy zdalnie zarządzać zespołami, nie potrafimy ich motywować zdalnie przez internet, więc wokół tego tematu też bardzo dużo się uczyliśmy.
Mhm.
To dla mnie mega ciekawy okres.
Jeżeli mogę tak podsumować, bo wydaje mi się, że czy to jest to, co takie może, z jakimi myślami zostaniemy, tak, po tym pierwszym dniu, czy w ogóle po prostu tak, może trochę szerzej po tej pandemii, bo ja mam nadzieję, że ona kiedyś rzeczywiście definitywnie minie, być może będzie pełzająca, natomiast to, co mi się wydaje, że po prostu wszystko się trochę pozmieniało i że owszem, jak najbardziej technologia zyskała bardzo, bardzo na znaczeniu i w ogóle bez niej byśmy byli bardzo do tyłu. O tyle wydaje mi się, że ona jest tylko i wyłącznie takim narzędziem do tego, żeby uwypukliły się, czy żeby mogły się pokazać jak najbardziej takie ludzkie cechy, bo też największa firma, czy jedna z największych firm w Polsce mówi mi o wartościach, o emocjach, tak, o kulturze, a nie o czasie pracy, o efekcie, o urobku, tak?
Tak.
Więc tutaj ja widzę taką trochę zmianę wajchy z tej twardszej na taką miększą i chyba wydaje mi się, jestem ciekawa, jak to się odbywa w tak dużych organizacjach, jak u Was.
Myślę sobie, że o tych twardych efektach mówią nasze wyniki, bodajże najlepsze od lat po prostu. Jesteśmy jedyną firmą, jedną z dwóch, która w przemyśle wydobywczym nie zmniejszyła produkcji i jej nie przerwała. Ale też chcę opowiedzieć taki case, zaraz też wrócę do tego, skąd to się wzięło. Myśmy cały czas monitorowali dane, ilu ludzi potrzebujemy, żebyśmy prowadzili produkcję. Zmniejszyliśmy oczywiście ilość osób zjeżdżających na dół, ponieważ o ich bezpieczeństwo nam chodziło, co nie zmieniło faktu, że myśmy produkowali tak jak należy i tak jak zgodnie z planem, ale myśmy każdego dnia badali te wszystkie dane. Ile potrzebujemy, jakie mamy. Dane były naszym w ogóle całe Zagregowane informacje przeglądaliśmy w sztabie kryzysowym każdego dnia. Dlaczego poszło bardziej w miękką stronę? Naprawdę był to taki okres, w którym byliśmy bardzo też w dużym stresie wszyscy, w tym takim top menedżerskiej grupie i gdzie tak naprawdę ogromną rolę odegrało to, jakie wsparcie sobie okazujemy. Okazało się, że podejmowanie indywidualnych decyzji czasem po prostu jest bardzo trudne. Nie boimy się powiedzieć, że jest ono trudne, ktoś je musi podjąć, to jest prezes zwykle, prawda? Natomiast taką krótką grupę, małą grupę konsultacyjną 10 osób sobie stworzyliśmy i tam się wspieraliśmy. Zadawaliśmy sobie bardzo dobre pytania, do tej pory pamiętamy o nich, czyli czy robisz to dla siebie, czy dla innych, prawda? Czy to uspokoić ma ciebie, czy uspokoić ma ludzi. Zadawaliśmy sobie trudne pytania, żeby podejmować dobre decyzje. A każdego dnia ja na przykład czekałam na to, kiedy podejmiemy tę decyzję o wstrzymaniu produkcji z dużym stresem, jeśli to udało się tego nie zrobić. Natomiast to, skąd poszliśmy w ogóle też w tę większą stronę, bo właściwie normalną, bo ja też to tak wyraźnie chcę nazwać, że to nie jest miękkie, to jest normalne i o to też chodzi. My zatrudniamy ludzi, sami jesteśmy ludźmi, my kochamy swoją pracę, siedzimy w niej od rana do nocy, no trudno nie być sobą, prawda? Szczególnie w tym okresie wzmożonego napięcia, jakim był okres pandemiczny. I przyszło nam do głowy jedna rzecz, że jeżeli my naprawdę nie zmierzymy się z tym, co dotyczy naszych ludzi, górnicy się bali schodząc na dół, zjeżdżając w 30 osób, bali się zarażenia. Gdybyśmy z nimi nie rozmawiali, nie odbierali od nich telefonów, nie działali skutecznie, żeby oni się czuli bezpiecznie, to byśmy nie osiągnęli swoich celów biznesowych. Tę wajchę przełożyliśmy w kierunku efektywni to my jesteśmy, jak powiedział mój szef, my jesteśmy świetni w robocie, jesteśmy słabsi w gadaniu o ważnych rzeczach, więc zaczęliśmy rozmawiać o naszych emocjach, począwszy od naszych mężczyzn zarządowych, bo głównie mamy mężczyzn, gdzie jak nie wiesz co zrobić, idź do dziewczyn z HR-u, to był na początku taki trochę żart, a na końcu się skończyło, a teraz jest tak, że rzeczywiście tematy związane z emocjami, z tym, co się dzieje w zespołach, w zarządzie, gdzie indziej, one są kierowane do nas i to jest dyskutowane jako stały punkt. Dodam jeszcze też, że my mamy nasz sztab kryzysowy, teraz go zawiesiliśmy po raz pierwszy od początku pandemii, zawiesiliśmy go, ale za chwilę go odwieszamy, ponieważ, ale nie jako osobny twór, tylko po prostu do standardowych naszych operatywek taki element ze sztabu, czyli co jest, jakie decyzje, czy są sprawy pandemiczno-emocjonalne wrzucamy, ponieważ zamierzamy pielęgnować ten obszar. Jeszcze powiem jedną rzecz i już wiem, że nie mamy czasu. My bardzo mocno nie zwalnialiśmy tempa w kwestiach, co dalej z tym naszym odkryciem o emocjach i na przykład przeszliśmy na taki stały dialog z pracownikami, przygotowujemy się do kolejnego badania opinii. Bardzo nam na tym zależy i pracownicy dali nam zielone światło na to. Pracownicy dali nam jeszcze jedną rzecz, która nam pomogła, mianowicie powiedzieli nam, że myśmy się zachowali w pandemii jako zarząd, jako menadżerowie, jako firma dobrze.
Że oni uważają, że myśmy im zabezpieczyli pracę, spokój ich samych. I powiedzieli do nas, zatem częściej się nas pytajcie o to, co myślimy o was i z tego zamierzamy skorzystać.
Mhm. A jeszcze Cię nie wypuszczę, bo zaskoczyłaś mnie trochę takim stwierdzeniem, że pandemia to był doskonały czas dla HR-u. Czy w związku z tym możesz się podzielić jakimiś wskazówkami albo dobrymi radami dla działów HR? W takim razie jak wykorzystać taki trudny czas, no nie oszukujmy się, trudny, nietypowy, zmienny. Jak to może być, jak można spowodować, że to będzie właśnie doskonały czas dla HR-u?
W ogóle uważam, że HR jest tym narzędziem w biznesie, który jest po prostu niezbędny i potrzebny i jakby rozmowa o tym, co my możemy zrobić, żeby być partnerem strategicznym, to już powinniśmy ją zakończyć, my powinniśmy robić pewne rzeczy, tak? I teraz jakie rzeczy my robimy? Dlaczego też powiem, że to był doskonały czas dla HR-u? Dlatego, że tak jak powiedziałam, wtedy nagle zaczęło się liczyć, co powiedzą, co myślą ludzie, jak się czują, czy oni przyjdą, czy nie przyjdą. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, my w ogóle prowadzimy stałe badanie wewnętrzne, takie punktowe opinii naszych pracowników i prowadzimy z nimi w ogóle rozmowę. Założyliśmy sobie linię HR, na którą ludzie dzwonią z różnymi uwagami. Nikt tego nie chciał robić, żebyście mieli jasność, drodzy Państwo, ale po co rozpoczynać taką dyskusję? Okazało się, że ta inwestycja ma sens. Bardzo silną komunikację prowadzimy. W ogóle głównym sparring partnerem i partnerem dla HR-u oprócz zarządu jest komunikacja. My wszystkie te działania podejmujemy wespół zespół z komunikacją, bez żadnych kłopotów. Oni nas słuchają, my ich, oni nam poprawiają teksty, ale jesteśmy w kontakcie. Powiem jeszcze jedno, co myśmy zrobili, bo chcę podać przykłady. Dla naszych sztygarów, nadsztygarów, czyli kierowników liniowych, dla kierowników liniowych w hutach przygotowaliśmy taki newsletter o trudne rozmowy w trakcie pandemii, czyli jeśli pracownik ci powie, jeśli pracownik cię zapyta, zrób tak, może byś tak zrobił, tak zrobił. Warsztaty dla nich też prowadziliśmy o tych trudnych rozmowach, w jaki sposób to bezpieczeństwo gdzieś tam emocjonalne zapewnić sobie i im. To takie drobne przykłady podaję. Dowiedzieliśmy się o tym, w jaki sposób szefowa komunikacji mieszka w jednym bloku z jakimś tam sztygarem, on do niej podszedł wieczorem do samochodu i powiedział: pani dyrektor, świetnie na tej infolinii, ale ludzie nie mają tego niżej. Dajcie nam coś, czym my możemy pomóc ludziom niżej. To jest jedna rzecz. Druga, zarząd bardzo chętnie słuchał nas, potrzebował nas, myśmy trochę wykreowali to razem z nimi zresztą, właśnie jeśli chodzi o dane. Potrzebowaliśmy pokazywać liczby, oni od nas tych liczb potrzebowali. Nie tak jak kiedyś przeleciało, tylko rzeczywiście ilu ludzi jest, ilu nie będzie, jakie są symulacje, a jeśli nie będzie, to jaki to ma impact na pozostałe inne sfery. Więc nagle okazało się, że my też jesteśmy totalnie twardzi w danych i tutaj jakby byliśmy bardzo potrzebni.
Ja też bardzo mocno sama, jako człowiek i jako menadżer, stymulowałam do rozmów ten najsilniejszy team męsko-damski, do tego, żeby oni nie tylko raportowali w swoich sferach, co jest zrobione, czy ja tam zamówiłem maseczki, czy ja zakupiłem, czy ja wyprodukowałem, czy zjechałem taką ilością ludzi. Ja bardzo każde spotkanie, mój prezes nawet mówił, dobra, to teraz Magda, i ja mówiłam, dobra, ale jak się macie, tak? Gdzie jest ten obszar, w którym ktoś potrzebuje pogadać, bo ja na przykład wczoraj jechałam w nocy i bardzo się stresowałam, tak? I nikogo nie było na drodze, jak w filmie amerykańskim horrorze. I sobie rozmawialiśmy o tym. Albo która z decyzji jest trudna, dlaczego się powstrzymujesz. Więc dużo rozmawialiśmy i powiem o jednej rzeczy, nam się bardzo dobre więzi zbudowały, to jest bardzo ważne. Biznesowe oczywiście, ludzkie w pracy, ale takie, że poprawiła nam się współpraca. W tym roku robimy sobie badanie współpracy wszyscy wspólnie, chcieliśmy tego, żeby zobaczyć, jak się oceniamy. Mamy takie poczucie, że po pandemii współpraca nam się poprawiła. Konieczności, trochę z konieczności, trochę z potrzeby bycia z innymi ludźmi, więcej współpracowaliśmy. Także to jest kolejne. Co jeszcze zrobiliśmy z takich rzeczy? O, zrobiliśmy jedną bardzo ciekawą sprawę, myślę sobie, polecam wszystkich. Pokazaliśmy tych, którzy zrobili rzeczy niestandardowe, ponadprzeciętne w trakcie pandemii. Pokazaliśmy menadżerów, którzy sami mieli inicjatywę produkcji maseczek, produkcji płynu, dodatkowych pomysłów, jak ogarnąć ludzi na dole. Rozmawialiśmy z tymi ludźmi, pokazywaliśmy ich w naszych mediach. Niesamowicie dobrze przyjęte. Było wsparcie dla rodzin duże, w tym samym czasie dużo akcji prorodzinnych robiliśmy. No i oczywiście stała wymiana informacji. Na portalu mamy część, która była poświęcona wszystkim uwagom, tematom. Muszę też powiedzieć, że przejęliśmy na siebie jako pracodawca cały obowiązek informowania o stanie pandemii, zasadach wszystkich. Nawet muszę powiedzieć, że dzwonili do nas ludzie miejscowi, bo nie mogli się dodzwonić do innych instytucji, a u nas zawsze ktoś odebrał, <laughs> więc rzeczywiście tak żartobliwie. Ale jednocześnie robiliśmy wszystkie inne rzeczy, które musimy, tak? A jeszcze z rzeczy, którymi chcę się pochwalić, takimi zewnętrznymi, które zrobiliśmy, jest taki program, który prowadzi dział mój Departament Efektywności i Rozwoju. To jest program Kompetentni w branży górniczej dla młodych ludzi będących w szkołach zawodowych. Nie mogliśmy się z nimi spotykać, siłą rzeczy cały on się zawiesił i uznaliśmy, że my musimy być z nimi w kontakcie i stworzyliśmy dla nich grywalizację. I byliśmy cały czas w okresie pandemii z tą młodzieżą w grywalizacji. Oni się tam uczyli o nas i nie tylko. Dzisiaj kończyliśmy ten projekt, nauczyciele nam bardzo dziękowali, bo stwierdzili, że dawno nie widzieli tak zaangażowanych młodych ludzi. Więc no, ja w ogóle uważam, że temat człowieka w biznesie jest tematem najbardziej sexy i najważniejszym.
Mhm.
Wyniki są natychmiast po tym idą do góry. Oczywiście nie należy zapominać o tym, że my jesteśmy instytucją produkującą miedź i inne surowce i musimy je robić, ale myślę, że pandemia pokazała top managementowi, szczególnie w zarządach, że klimat wewnętrzny, wartości, Bezpieczeństwo człowieka, przynależność i zaangażowanie to są te rzeczy, na których my możemy pracować, jak na finansach na przykład. Tak? Więc pod tym względem pandemia nam akurat sprzyjała.
Mam nadzieję, że przedstawiciele top managementu też nas słuchają. Magdo, bardzo dziękuję za Twój czas i za podzielenie się tymi praktycznymi wskazówkami.